Jesteśmy przed metrem Centrum, na patelni. Wolontariusze partii KORWiN zbierają podpisy pod trzema projektami ustaw. Proszę mi powiedzieć, pierwszy projekt czego dotyczy?
Pierwszy projekt dotyczy kary śmierci dla morderców, ponieważ uważamy, że osoba, która dokonała świadomie morderstwa, nie powinna mieć prawa do życia. Drugie to jest prawo do posiadania broni, żeby Polacy mieli broń, żeby mogli się obronić w razie zagrożenia. A trzecie to jest prawo do samoobrony, czyli po prostu, żeby, bo u nas panuje takie prawo, że jeżeli uszkodzi się bardziej napastnika, to wtedy ofiara staje się przestępcą i wtedy padają niesłuszne wyroki.
Jesteście przedstawicielami jakiejś młodzieżówki uperowskiej?
Tak, jesteśmy korwinowskiej, tak, jesteśmy przedstawicielami warszawskiej młodzieżówki sekcji partii KORWiN.
Korwinowskiej. Ile osób liczy wasza organizacja w Warszawie?
O, ile liczy? Znaczy tak na
Ile liczy?
O.
spotkanie.
Na spotkania przychodzi średnio 20, czasami więcej osób.
Dobrze. Proszę mi także powiedzieć, w jakie dni można was spotkać tutaj, żeby podpisać te listy? Skąd można wziąć takie listy do podpisów?
Takie listy są na naszej stronie www.partiakorwin.pl i można się z nami tutaj spotkać od poniedziałku do piątku, od godziny 17:30, czasami wcześniej, do godziny 19:00, w piątki wyjątkowo tak do 21:00.
Czyli każdy może wydrukować listę, przynieść tu do was, wy odbierzecie.
Tak, oczywiście.
Musicie zebrać ile podpisów?
100 tysięcy ważnych podpisów, czyli musimy mieć jakąś nadwyżkę, ponieważ niestety niektóre nieczytelne podpisy mogą się okazać nieważne.
Czyli zachęcamy wszystkich do włączenia się w tą cenną akcję. Pamiętam, jak zbierałem sam podpisy, to jeszcze był lata 90. Unia Polityki Realnej, pod tymi samymi petycjami, przede wszystkim karę śmierci. Są problemy w Polsce, które trzeba rozwiązać i tu dzielni młodzi ludzie z młodzieżówki Korwina je się angażują. Bardzo dziękuję.